E, witam serdecznie dzisiaj wszystkich. To jest pierwszy vlog z podróży i chyba tak naprawdę pierwszy vlog Strongmana. Także witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym programie, w nowej odsłonie. Coś się tam tłucze, ale się nie przejmujcie. Em, No i co? Jesteśmy w miejscowości Szampon, Szamphan jakiś, jakoś tak. Podlinkuję to gdzieś e, tutaj wokół. Komary gryzą, jak zawsze w Tajlandii. E, tłuką się z tyłu gdzieś tam naczynia. Um, dzisiejszym, w dzisiejszej opowieści chciałbym wam opowiedzieć o tym oto zacnym drinku, ale zanim zacznie się opowieść o tym drinku, chciałem złożyć serdeczne podziękowania dla mojego kolegi Marcina, z którym właśnie też podróżuję, za <clears throat> super intro, więc poprosimy jeszcze raz to samo intro. A o tym napoju opowiem wam tyle, że smakuje, e, jest to nektar kokosowy, a smakuje jak e, mielone daktyle, takich dwadzieścia mielonych daktyli z wodą. Ja na co dzień to tak czasem piję po różnych treningach. No jest dużo słodkie, jeden, jedna taka butla to sto dziewięćdziesiąt kalorii, bardzo sobie ją cenię. Często pijemy to w trasie, jak jedziemy z ekipą. E, Kupujemy to w sklepach siedem eleven, aczkolwiek w innych e, też to dostaniecie. Jest to jak dla mnie napój Tajlandii, traktujemy go e, jako, jako browara i się mówi, co, ze mną się nie napijesz pod sklepem? No i oczywiście kolega zawsze się napije. E, najlepszy jest zimny, jak to zimny browar. E, no i co tu więcej mówić? Trasa przebiega bardzo zacnie, jutro kolejna, kolejna stówka, dziewięć dyszek. Na Phuket dotrzemy w miarę przyzwoicie, tak jak e, zakłada plan. Huch! Pozdrawiam was serdecznie, to był mój pierwszy vlog. Mam nadzieję, że będziemy go kontynuować. Zobaczymy, <laughs> jak to tak naprawdę wyszło. Eee, no i tam na pewno wrzucę wam kilka przebitek z trasy. Mam nadzieję, że wam się Tajlandia spodoba, jaką ja wam tu. Trzymajcie się i hej. Ty ziomuś, pstrykniesz owka? Ty pstrykniesz mi tego plejka?
Za pięć zeta to pstryknę.
Dobra, dawaj, nie pitol, dam ci później tego kopa.
Już się nagrywa, panie. Wszystko pod kontrolą.
A, no dobra.